Live, live.
No dobra, widziałeś, kogo on ma na miniaturce?
Pablo Escobar.
Ale nie ten drugi. Ja rozpoznaję.
Muszę sobie wejść zobaczyć.
Dawaj, Jechana. Jeden. Drugi domek tam.
Nie możesz nawet za side'em zabić?
No, tej głowy on nie ma.
Dawaj, dawaj.
Ale ładny. No,
Kogo on ma na profilowym?
no ma. Ja poznaję, ale nie powinienem.
No ja nie wiem. Kto to jest?
Nie wiesz? No nie, no co ty robisz, no? 99 dostał. A byłem to gówno.
Ha.
99 może dostał. Dobra, jak nie zrobisz tego, to dostaniesz obiad na śniadanie. Plantuj. Uważaj, uważaj!
No ej, dostał głowę!
O, no.
Za 60.
No, no tak, tak, no.
No ej, no kto to jest na tym profilowym? No i na blisko jest.
To miałeś kocha?
Ta.
Patrz, patrz, patrz.
No. No weź go może, a ty flesza jeszcze. No idiota.
Moszko, lożko. Take it. Mam labirynt, aha. A ty? Jest po prawo.
No biegłbyś za mną. Nie, ty jesteś do bana, nie lubię cię już nawet. Zakładam sobie konto do trollowania chyba.
Bajojoju.
Ej, kto to jest na tym profilowym?
Już nie masz.
Mid, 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 mid. Idą longiem, idą longiem, ty. Poszedł jeden longiem.
Który to jest? Przez jeden tylko żyje.
No tu, tu i pójdzie pewnie dropem.
Tam? Dupą pójdzie. Heada musiałem dać, bo... Ty spaliłem nie to, co chciałem. Wjeżdżamy, flashuję ci, dawaj. Flash poszedł, a widzisz? Dobry flash to podstawa. Gdzie on jest?
Plantuj.
A ja nie mam.
No plantuj.
Ty masz. Ty masz. Nie mam.
Plantuj, bo ci głowę strzelę.
No patrz mi coś. Ej, no.
No i AWP ma w kurniku.
No i co?
No, no.
Teraz to ja się zesram.
No i jest nad tobą! Nie!
No nie pchaj.
No. No, inwalida nigdy nie pobiegnie za mną, tylko.
Gdzie? On głowę dostał, widziałeś?
Nie.
68. Tak to
Drop, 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 jeden, drop jeden.
Nie ma.
Jest. No pomóż! No pomóż!
Może byś cofnął, a ja się strzelasz z nim. Jak giniesz.
No.
Szmata. Co za gówno.
Taka jak ty. Mam bombę.
A, ale u mnie drugi. Nie widziałem go nawet. Już czujesz go chyba digla.
Nie! Po co raszujesz?
Kurwa. Ale heada mu dałem. W kurczę jakiegoś ręki dostałem. I heada dałem mu takiego, że się nie spodziewał sobie tego. Patrzyłem się. I dałem... Ciebie. No on głowy nie ma. I zabrał.
To jak ty mózgu.
No ty kur...
<laughs> Dobra, muszę.
Zobaczymy, zobaczymy. Nie zgin, bo chciałem cię zabić.
Oko. Plantuję!
Pakuję.
Plantuję!
Daj mi defa.
<laughs>
Drop? Czy gdzie?
Nie wiem, nic nie mam. Drop jeden.
Drop.
Jestem na spawnie za tym filarem.
Ej, bo nie wchodzą już na side'a.
No. Po co ty idziesz dropa?
No bo ja cofam. No, heada daje w locie, no.
No zabij go. Dawaj, dawaj go. Dobrze, widzisz? Plantuj.
Tak.
Plantuj, plantuj, plantuj. Bierz bombę i plantuj. Zabiję cię. O to. Prawo, po prawo, po lewo. Dawaj, jedziesz go.
No! No debilu!
O nie, no dostał mocno. No bo wychylam, bo chciałem go zabić, jak on nie będzie wiedział o tobie. Nie no, głowę tam ma.
No i ile mu zadałeś? Mocno. Nawet asysty nie miałeś.
Małpi biznes tu jest.
Patrzysz mi coś?
Od spawna ci nie patrzę. Od spawna.
No i jakie on balnie mi dał teraz? No to jest hit.
Dokładnie wie, gdzie jestem.
No po co ty tak tupiesz jak słoń?
Jest to świnia.
No, no. Jest jeszcze prawo, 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 prawo.
Gdzie drugi? Tu? No ale on daje head ten
Na spawnie jestem. Uważaj na siebie, Boże. No nie!
No już.
63 od tego, od drzwi naszych idzie. Od drzwi! Wyszedł już pewnie. 63, nice.
Zesraj się, bo wszystko muszę robić sam.
No.